Wykonawca, który buduje nabrzeża dla portu gazowego, zgłosił się z takim pomysłem do gminy Międzyzdroje. Były prowadzone rozmowy z nami, to nieformalnie, na razie wstępnie konsultowano. Oczywiście Urząd Morski to popiera, wyrefulowanie sporej ilości piasku plażowego, bo to jest czysty piasek plażowy, na plażę w Międzyzdrojach i tutaj w stronę Świnoujścia poprawiłoby na pewno i szerokość plaż, i warunki ochrony brzegów w tym rejonie.
I tym samym piasek, który, no tak jak mówi burmistrz, z Międzyzdrojów, który kiedyś wodą został przetransportowany do Świnoujścia, wróciłby do macierzy.
No tak by się stało, to mniej więcej teoretycznie tak by się stało, chociaż też nie do końca, bo plaże w Międzyzdrojach są generalnie zasilane piaskiem z klifów wolińskich. Tutaj no, jest taki rejon, gdzie trudno właściwie jest powiedzieć bez szczegółowych badań, dokąd trafia piasek z Międzyzdrojów, może tak.
Mhm. Dobrze. Czy to byłoby taniej dla wykonawcy po prostu zamiast transportować piasek gdzieś na pole refulacyjne, może po prostu ten piasek dać Międzyzdrojom?
Tak się domyślam, że to może być taniej. Natomiast szczegółów nie znam, bo na razie żadnych formalnych dokumentów w tej sprawie nie widziałem. Na razie prowadzone były tylko takie wstępne rozmowy. To jest bardzo dużo piasku. My jeżeli robimy sztuczne zasilania na brzegu, to jednorazowo zasilamy ilościami rzędu 200, 300, 400 tysięcy. Tak jak robiliśmy ostatnio w Rewalu, czy w Niechorzu, czy w Śliwinie, więc w Trzęsaczu, przepraszam. Więc te 2 miliony to jest naprawdę bardzo dużo piasku.
To znaczy, by była też taka szeroka plaża jak w Świnoujściu?
Nie sądzę, żeby był sens sypać aż taką szeroką plażę. Raczej sypano by nieco węższą, ale dłuższą, to znaczy w stronę Świnoujścia. Na dużej długości, na sporej długości ta plaża to chodzi o sypanie plaży od Międzyzdrojów w stronę Świnoujścia, czyli na zachód.
Czyli to co najmniej plaża powiększyłaby się, nie wiem, o 5 metrów, o 10, 15
No myślę, że około 100 na pewno.
metrów?
80-100.
No to jest to.
To tak by pewnie było.
A, czyli do 100, tak?
Tak.